Jestem Zeke.
A ja Luther.
Oto Zeke i Luther w próbie sił!
Cześć, to kolejna próba sił. Jak zwykle sędziuje nam największy łoś z ulicy Lincolna, niereformowalny Ozzy Keppard.
Noście dwie pary skarpet, to nie będziecie mieli bąbli.
<laughs> Dzisiejsze wyzwanie przetestuje naszą zwinność, prędkość i ikrę.
Będziemy przebiegać przez ogród Petersonów w takim oto mięsnym pasie.
<laughs> Panowie, a propos tego planu.
Nie teraz, Ozzy. Petersonowie słyną z miłości do zwierząt. Wyzwanie polega na tym, by ocalić jak najwięcej mięska, uciekając przed psami, łasicami, czy co tam jeszcze oni sobie sprowadzili.
Chłopaki, ja właśnie.
Ozzy, spokojnie. Trochę szacunku.
A najważniejsze, że ten, kto uratuje więcej mięska, wygrywa i może zjeść to, co zostanie.
O, w takim razie ja zaczynam.
Spoko.
To nie jest pies!
To wcale nie brzmi jak pies.
Próbowałem wam to powiedzieć, Petersonowie kupili sobie pumę.
Pumę?
Ale o niedźwiedziu nie słyszałem.
Panie niedźwiedziu, nie mam już więcej mięska!
Wiesz co, tym razem chyba pozwolę Lutherowi wygrać. W sumie chłopak zasłużył. Chcesz łódko?
Heh, pewnie. Wygrywa Luther! A.
Ech.